I bomba w górę. Decyzją Komisji Technicznej zaczynamy rywalizację o nagrodę firmy Mustang. Czwarta z sześciu zaplanowanych w ostatnim dniu wyścigowym na sopockim hipodromie gonitw. Jeszcze ostatni szczęściarze, a może nieszczęśnicy, którym udało się zawrzeć zakłady, wykręcą wolty, w którymś momencie ustawią się obok siebie i podejmą rywalizację na najdłuższym z możliwych tutaj w Sopocie dystansów 2000 metrów. Na zielono. Jasno-czerwona czapeczka Mikołaja Andrzeja Chełkowskiego. On już dzisiaj wygrywał. Ale w gronie faworytów wymieniano także Nitisa Josselin i Wiesław Kałuża. Na biało, z gwiazdami, bo to gwiazda torów wyścigów konnych w Polsce. Ale jest Filip Bagiński, przed rokiem absolutny dominator na krajowych torach, dokładnie na torze wyścigów konnych w Partynicach i tu w Sopocie na hipodromie, gdzie odbywają się wyścigi kłusaków. Ale jest także Monika Ostrowska, wciąż niespełniona, jeśli chodzi o aspiracje, i Lady Vera, tajemnica, jeśli chodzi o dyspozycję tej dziesięcioletniej klaczy. I Roman Mateusiak, który w stawce ma dwa kłusaki. Sam poprowadzi Lanis z numerem 8. Wczoraj poprowadził do zwycięstwa, a jak będzie teraz, przekonamy się za kilka minut, bo oto ruszyli. I najmocniej Mikołaj Andrzej Chełkowski. On jako pierwszy pewnie znajdzie się w celowniku, ale nic to, bo jeszcze przed nimi 1800 metrów. 9, 5, 1, 4, a więc Lady Vera, a więc Monika Ostrowska na razie na pierwszym miejscu idzie środkiem toru po wewnętrznej. Mikołaj Andrzej Chełkowski próbuje znaleźć miejsce dla siebie i ewentualnie pokonać krótszy dystans, ale to się nie udaje. W białej czapeczce na niebiesko o długość sulki z przodu Monika Ostrowska. Na miejscu drugim Question Dart i Filip Bagiński traci dystans, jest w czołówce Osborna Marek Brożyński i w ten sposób się rozciągnęli. Teraz jeszcze mocniej, jeszcze mocniej Monika Ostrowska. Na miejscu trzecim pojawia się Nitisa Josselin i Wiesław Kałuża, a daleko, mocno wysforowała się do przodu Monika Ostrowska i Lady Vera, a więc to była ta tajemnica. No i teraz zobaczymy, czy utrzyma ten dystans. Question Dart i Filip Bagiński na miejscu drugim. Na miejscu trzecim pojawia się z numerem 7 Nitisa Josselin, a więc 9, 1, 7. Taką mamy aktualną kolejność. Jeżeli taką mielibyśmy w celowniku, to byłaby duża niespodzianka. To byłyby dobre wypłaty i o to chodzi. Quality Ahmed na miejscu czwartym, ale prowadzi niezmiennie od samego początku Monika Ostrowska i już za moment wejdą w łuk i to są w tej chwili dwie długości Ostrowskiej i Lady Vera przewagi nad pozostałymi. Nikita Josselin tymczasem na miejsce drugie wychodzi i Wiesław Kałuża przyspiesza. Czy zdoła odrobić ten stracony na pierwszym odcinku, w pierwszej połowie dystansu odcinek? To jest kilka metrów, ale zmniejsza się ta odległość. Jeszcze na miejscu pierwszym Lady Vera i Monika Ostrowska. Na miejsce trzecie tymczasem Lanis, Roman Mateusiak, a więc ci, którzy mieli rozstrzygać kwestię zwycięstwa, są już na czołowych miejscach. Numer 7 Nikita Josselin i numer 8 Lanis, ale prowadzi Lady Vera i wychodzą na ostatnią prostą i to była znaczna przewaga, ale teraz jest mniejsza i próbują ustawiać się albo po wewnętrznej, albo po zewnętrznej i czy wystarczy sił? Lady Vera, dziesięcioletnia klacz, ale pozostali w tym samym wieku. Idzie bardzo mocno, ale do ostatnich metrów po walce, po walce toczyć się będzie rywalizacja. Jest jeszcze Lady Vera, jest z numerem 9 na miejscu pierwszym. 9, 7, 8, 9, 7, 8, 2, a więc mamy niespodziankę. Lady Vera na miejscu pierwszym.